czterysta, pięćset, pięćset złotych po raz pierwszy. pięćset złotych po raz drugi. Kto da więcej? sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, dziewięćset złotych, tysiąc, super. tysiąc sto, tysiąc sto po raz pierwszy, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc dwieście po raz tysiąc trzysta, przepraszam, dobrze, poprawię mnie, Zuzia. tysiąc trzysta po raz pierwszy, tysiąc dwa, pół, dwa i pół, półtora, sorry, półtora po raz pierwszy, za piękną ceramiczną puszkę, tysiąc sześćset po raz pierwszy. Czy ktoś da tysiąc siedemset? Fantastycznie. tysiąc osiemset. Ktoś dobije do dwóch. Dwa. Dwa. Dwa sto. Dwa dwieście. Dwa trzysta. Dwa czterysta. Dwa pięćset. I się już trochę rozgrzaliśmy, także drogie panie, dwa pięćset. Dwa sześćset. Dwa sześćset po raz pierwszy, dwa sześćset po raz drugi. Dwa siedemset, Boże, ile emocji. Dwa siedemset po raz pierwszy, dwa osiemset, dwa dziewięćset, trzy. Trzy po raz pierwszy, trzy sto po raz pierwszy, trzy dwieście, trzy dwieście po raz pierwszy, trzy, trzy trzysta, trzy czterysta, a może trzy i pół. Dobra? Z uśmiechem? To trzy i pół, dziękuję pani bardzo. Trzy i pół po raz pierwszy. Trzy sześćset po raz pierwszy i robi się naprawdę gorąco. Trzy siedemset, trzy siedemset. Trzy osiemset, trzy dziewięćset, trzy dziewięćset. Będzie czwórka? Będzie czwórka, super. Czterysta? Czterysta. Czterysta po raz pierwszy. Cztery dwieście po raz pierwszy. Cztery trzysta. Cztery trzysta po raz pierwszy. Mamy super zawodników. Dwie panie po dwóch różnych stronach narożnika. Cztery, cztery czterysta. O Jezu, ale super. Cztery pięćset, cztery i pół, cztery sześćset, cztery siedemset, cztery sześćset, przepraszam, cztery sześćset. Rozpędziłem się. Cztery sześćset po raz pierwszy. Cztery siedemset. Cztery siedemset po raz pierwszy. Cztery siedemset po raz drugi.
I cztery siedemset po raz trzeci. Sprzedany dla pani wielka, wspaniała puszka. Wielkie brawa dla pani, ale dla ciebie nie mam złych wiadomości, ponieważ pracownia Cacko z panią Miśką e, przygotowała największą niespodziankę dzisiejszego finału, także żeby było jeszcze piękniej, to ty, ty, która y, tutaj było cztery siedemset, tak? A tutaj jest cztery sześćset. Ty też wylicytowałaś puszkę, bo puszki są dwie. Także wielkie brawa, taka niespodzianka, dwie puszki. Zapraszam Państwa od cztery siedemset po jedną puszkę, a Państwa od cztery sześćset po drugą puszkę. A druga puszka się pojawi. Najważniejsze, żeby nasi zwycięzcy licytacji najważniejsi.